Wdzięczność jest jedną z najważniejszych cech inteligencji emocjonalnej. Umiejętność bycia wdzięcznym, serdecznym to jest jedna z najważniejszych rzeczy. Żadne małżeństwo się nie ostoi, jeżeli w małżeństwie obie osoby nie są wdzięczne względem siebie. Jeżeli nie przyjdzie żona do męża i nie powie: kochanie, bardzo ci dziękuję za tyle godzin pracy, za to, że dzięki tobie mamy wszystko, a ja tobie dziękuję, że ty tyle godzin z dziećmi jesteś. Wdzięczność. Nie tylko słowna, ale też jakby w innych wymiarach. To jest docenianie kogoś. Bardzo ważne. Nie doceniaj, zabijesz każdy związek. Bądź roszczeniowy, zabijesz każdy związek. Uważaj, że nic nie można ci powiedzieć, zostaniesz sam. Jeżeli nie zrozumiemy takich rzeczy, że jeżeli coś chcesz, to musisz partycypować w tym właśnie wdzięcznością. Nie, że ci się należy, nie, że ty jesteś księżniczka na ziarnku grochu. Nie ma, już ta bajka jest nieaktualna.